Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to bardzo dobry rok dla pacjentów z niewydolnością serca. Ukazały się dokumenty, które wskazują nam na zasadność stosowania nowych leków w populacji pacjentów z zachowaną frakcją i niewydolnością serca. Nowych leków w znaczeniu takim, że one wcześniej nie miały wskazań w tej grupie chorych, aczkolwiek były bardzo szeroko stosowane u pacjentów już z zredukowaną frakcją wyrzutową lewej komory. I mówię tutaj o dapagliflozynie i empagliflozynie. Zastosowanie tych dwóch cząsteczek powoduje redukcję hospitalizacji z powodu niewydolności serca, jak i zgonów z przyczyn sercowo-naczyniowych i jest to bardzo dobra wiadomość dla tej grupy pacjentów. Kolejna ważna rzecz to jest działanie i myślenie prewencyjne, które również zostało ujęte w wytycznych europejskich. Musimy o tym myśleć, ponieważ populacja pacjentów z niewydolnością serca będzie nam wzrastała. Jeżeli nie rozpoczniemy leczenia wcześniej, myślenia o wcześniejszej diagnostyce, to niestety nie uda nam się tej pandemii zatrzymać. I właśnie wytyczne europejskie wychodzą naprzeciw również tym zagadnieniom, zalecając dapa i empagliflozynę u pacjentów z cukrzycą i niewydolnością nerek celem redukcji niewydolności serca, jak i też zgonów z przyczyn sercowo-naczyniowych. Jak również, proszę Państwa, w dokumencie znajduje się nowa cząsteczka w aspekcie pacjentów z niewydolnością serca, finerenon. To jest również dla pacjentów z cukrzycą i niewydolnością serca, z niewydolnością nerek, celem redukcji hospitalizacji z powodu niewydolności serca. A więc są to bardzo dobre wiadomości. Kolejna ważna rzecz, proszę Państwa, to refundacja telemonitoringu. Wiemy, że telemonitoring to jest kwestia monitorowania przede wszystkim pacjentów z niewydolnością serca, ponieważ to ci pacjenci w największej mierze korzystają z urządzeń wszczepialnych, czyli, czyli kardiowerterów, defibrylatorów, stymulatorów resynchronizujących. Mamy nadzieję, że obserwacja i tych pacjentów z użyciem tej techniki telemonitoringu tych pacjentów pozwoli nam na lepszą zaopiekowanie nad tymi pacjentami i wychwycenie wcześniej nieprawidłowości, które się u tych pacjentów dzieją. Również, proszę Państwa, trwają prace nad krajową siecią w aspekcie niewydolności serca. To też jest dobra informacja dla tych pacjentów. Ci pacjenci będą mogli szybciej trafiać do ośrodków specjalistycznych i być objęci opieką, przede wszystkim szybszą diagnostyką niewydolności serca.
Jeżeli chodzi natomiast o plany na przyszły rok, to również one są, myślę, że bardzo bogate. Po pierwsze, cieszymy się z tego, że mamy flozyny dla pacjentów ze zachowaną frakcją wyrzutową lewej komory, ale szalenie istotne byłoby mieć również refundację flozyn dla tej grupy pacjentów, jako że jest to populacja również ciężko rokująca, tak jak pacjenci ze zredukowaną frakcją. Nie wyobrażam sobie jako prezes Asocjacji Niewydolności Serca, żebyśmy o to nie zabiegali i żeby również decydenci nie mieli tego na uwadze. To szalenie ważna dla całego środowiska kwestia. Kolejna ważna rzecz i myślę, że mam nadzieję, że się również uda w nadchodzącym roku, to jest refundacja kamizelki kardiowertera defibrylatora. Nad tym również toczą się dyskusje, które już są bardzo zaawansowane i mam nadzieję, że ta terapia wejdzie do standardów i refundacji dla pacjentów również między innymi z niewydolnością serca, bo ci pacjenci mogą z tego najbardziej skorzystać. Myślę również, że szalenie ważnym i bardzo istotnym dla poszerzenia diagnostyki właśnie niewydolności serca, ale ze szczególnym zwróceniem grupy, dla grupy pacjentów z kardiomiopatiami jest, jest diagnostyka genetyczna i tutaj jest ogromne pole do popisu. Wczoraj odbyła się konferencja prasowa, gdzie prezes Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego podkreślał, że przyszły rok ma być rokiem diagnostyki, diagnostyki w dziedzinie genetyki i tutaj mocno trzymamy kciuki, aby ta, to zagadnienie było jak najszerzej opracowane i ta dostępność była dla naszych pacjentów możliwa. To jest o tyle istotne, że już w tej chwili mamy terapie, które mogą być zastosowane zdecydowanie wcześniej u pacjentów, u których stwierdzamy nieprawidłowości genetyczne. No i proszę Państwa, myślę, że jako Asocjacja Niewydolności Serca będziemy kładli ogromny nacisk na działania prewencyjne. Na działania prewencyjne zarówno w przekazie dla pacjentów i z tego też powodu chcemy powołać Centrum Wsparcia i Edukacji Pacjentów z Niewydolnością Serca, wspierać tych, którzy już mają rozpoznaną niewydolność serca, aby ta terapia była jak najbardziej optymalna, aby pacjent miał zrozumienie swojej jednostki chorobowej, jak i stosowanej terapii, ale również chcemy edukować tych pacjentów, jeżeli chodzi o czynniki, które mogą nam pogarszać albo rozwijać niewydolność serca.
Również, proszę Państwa, jako Asocjacja Niewydolności Serca mamy przygotowane i prowadzimy pracę nad cyklem webinarów, które by poprawiły i zwiększyły edukację wśród środowiska medycznego, wśród lekarzy, wśród pielęgniarek, po to, by ta wiedza, która bardzo szybko nam wzrasta, była bardzo profesjonalnie wykorzystywana dla naszych pacjentów. I myślę, że to będzie bardzo intensywny, pracowity, ale owocny rok.